I still believe in your eyes. I'll fly with.
Siema widzowie, dzisiaj jak widzicie jest już kolejny odcinek z Uncharted cztery Kres Złodzieja. Jest to już odcinek dwudziesty pierwszy. No i za... No i zanim przejdziemy do filmu, chciałbym powiedzieć, że trzydzieści siedem przecinek osiem procent nie subskrybuje mojego kanału. W I w tym momencie macie pięć y, nowych subskrybentów na ekranie. Jeżeli chcesz tam się znaleźć, subskrybuj kanał. A, i daj public suba, bo niektórzy tego nie mają. Możesz też zostawić lajka, kiedy ci się film spodoba, oraz dzwonek, żeby cię nie ominęły moje filmy. No i dobra, jest też głosowanie na kanale, czy Horizon Zero Dawn, czyli dwa, czy y, Uncharted Zaginione Dziedzictwo. No i już bez zbędnego przedłużenia zapraszam was do miłego oglądania. Wpadnijcie sobie w opis, no i już zaczynamy, elo! Więc tak jak mówiłem, zaczynamy już.
Nie widzę więcej śladów.
Okej, a więc dokąd poszli?
Przeniknęli przez ścianę?
<laughs>
Rozejrzyjmy się.
O, jest wskazówka.
Zapalniczka sama.
Upuścił ją?
Tak, celowo. To, czego szukamy, jest gdzieś w pobliżu.
Na pewno jest stąd jakieś wyjście.
Może to tajne przejście Avery'ego. Gdzie jest przełącznik?
Tu może w piecyku? Nie, tu nic nie ma. Yy, tu jest coś.
Niesamowite.
Co, co tam masz?
To jest brytyjski list gończy wysłany za Averym. Najwyraźniej był dumny, że ścigał go cały świat.
Tu coś jest? Nie, tu nic nie ma. Przejdziemy na górę, na górę. Skoro sam upuścił zapalniczkę celowo, no to gdzieś to musi być. To jest jakiś niedźwiedź. To jest jakiś obraz. I nic dalej. Hmm. A jednak skarb tu po prostu jest. Hehe. A może to miecze?
Może to jest przełącznik? Nie.
Kurde. To.
Ciekawe, czy... Nie?
Jednak nie. To.
Może to. Jednak nie.
Co za ch- co za pirat z tego Avery'ego, jak on ma ukryte rzeczy. To.
No i proszę. Niech to.
Rycerz.
Nate?
Tak? Masz coś?
Chyba tak.
Wow.
A.
Dobrze, że rozgryźli to za nas.
Jak to zrobiłaś?
Na miejscu Libertalii znalazłam zakrwawiony odcisk palca i wcisnęłam.
Dobra robota.
Aha, czyli kluczem do otwarcia
Czyli Avery chciał przenieść skarb na statek.
był globus.
Tak.
Myślisz, że skarb jest jeszcze na wyspie?
Myślę, że... E, że to już nie ma znaczenia. No, jesteśmy.
Ostrożnie, Nate.
Otwieramy to.
Uważaj na głowę.
Tak.
Dobra, szybko, bo to się zaraz może zamknąć.
O! Zdaje się, że Avery zbudował sobie schronik.
Tak, ciekawe, gdzie to prowadzi. Cholera.
Zaraz się przekonamy.
Można było się tego spodziewać.
To miejsce nie wygląda solidnie.
Tak.
Zawalone.
Nie, zawalone to jest. Hmm.
Patrz, świeże ślady. Na pewno szli tędy.
Sporo tu tych śladów. Nie śpieszmy się.
Cholera. Dobra.
Co to za hałas?
A pewnie ludzie Nadine mają słabość do podkładania dynamitu.
Trzeba być idiotą, żeby zrobić to tutaj.
No, mądrzy to oni nie są. Hej, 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 czekaj.
To jakiś rodzaj pułapki?
Eee, tak. Samowi i reszcie udało się jakoś przejść. Spróbujmy pójść ich śladem.
O.
Tu.
Nie byłoby tak źle, gdyby nie to skrzypienie.
Tu.
Po prostu nie idź tam, gdzie nie idą ślady.
Tu.
<laughs> Że co?
I tu.
Wolę się teraz skupić na tym, żeby nie wylecieć w powietrze. I relaks. Uff.
Relaks, gościu?
Elena, spójrz. Ślady kończą się tutaj.
Przejście zawaliło się pewnie tuż za nimi.
Hej, chodź, spróbujmy to usunąć, dobra?
Dobra.
To usuwamy to. O ile się uda. Jednak się nie udało.
Znajdziemy inne przejście. O nie, nie rób mi tego! Cholera. No dalej! Cholera.
Mówisz? Tak.
No nie mogę, nic nie było widać.
O, sorry. A.
O!
Dzięki, dobrze się przygotowałaś.
Ktoś musiał. Chodź, poszukajmy przejścia.
Ale tu romantycznie, co?
<laughs> Masz dziwne pojęcie o romantyzmie.
<laughs> Tu się nie mylisz.
Idziemy dalej.
Nate! Ej, tędy!
Dobra, dobra. Którędy? Tędy, czyli tak dokładnie to którędy? Ej, tu coś jest.
Ej, to wygląda obiecująco. Podsadzić się?
Tak.
Chodź. Okej, no dawaj.
To przecież to nie drewno.
Okej, chodź na górę.
Dobrze, że to nie drewno, bo by się wszystko podpaliło przecież.
Okej, dzięki.
Aha.
Uważaj na głowę.
Tak.
Yy. Na ogień też by się opłacało uważać. Mamy go praktycznie koło samej głowy.
Ostrożnie.
Wow.
Co to ma być?
Ręce, które mnie okradły. Wow, Avery nawet nie udawał, że mu nie odbiło.
Nie podoba mi się.
Mnie też. Chodźmy stąd.
W jaki niby sposób?
O, zobacz, Avery zostawił dla nas szubiennicę.
Szubienice.
Co?
Mówi się szubienice.
E, jesteś pewna?
Tak.
Cóż, nikt nie lubi mądrali. Szubienice.
Zaraz czy to... Żyjesz?
Tak, chyba tak.
O kurde.
Co to było?
Pułapka. Avery zdecydowanie nie życzył sobie gości. Okej, patrz pod nogi.
Ja? To ty na to nadepnąłeś.
Dobra. O kurde! Jasna cholera!
Wszystko okej?
Tak, jak na razie tak.
Ile tu jest tych pułapek?
Może lepiej zachowam dystans.
Tak.
A niech to. Żyjesz?
Cóż, teraz wiemy, co wywołało tamtą eksplozję.
Nic dziwnego, że tyle tutaj zawalonych przejść.
Hej, Nate. Znalazłam skrót.
Skąd wiesz, że to skrót?
Usiłuję zachować optymizm.
Hmm, chyba, że tak.
Ostrożnie, trochę tu ślisko.
Na górę, na górę.
Jezu.
O shit, majonez, widzowie.
Avery ozdobił i tę komnatę.
Kolejne ozdoby z kości.
O ja pindolę. Okej, przeżyliśmy. Idź stąd.
Niech to
Przeżyliśmy. Przeżyliśmy.
To na pewno nie jest zdrowe dla płuc.
W porządku?
Ja nie mogę, ile tu jest tych pułapek, widzowie.
No, wróciliśmy na szlak.
Ślady prowadzą tutaj.
Przygotuj się na walkę.
Zawsze jestem gotowa.
Zaraz to jakaś aluzja do mnie?
Nie, możesz się uspokoić?
Może sama się uspokoi.
Drzwi zamknij.
Je, ci tutaj najwyraźniej nie uważali.
Też mi się tak wydaje.
Ani śladu po samie.
Ile tam było tych...
Helena, padnij!
O cholera!
Chcecie nas tu wszystkich pogrzebać?
Pum. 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 Wow. Pum. Leży.
Pum. Kurde. Wszyscy? Ja nie mogę. Ależ ta snajperka jest O P. Szkoda, że musiałem się jej pozbyć. Wow, co? Tu jest typek. Dobra, leżysz gościu z tym swoim dziwnym czymś. Szybko, szybko zbierać ammo. Tu już nie ma ammo? Nie ma. To idziemy dalej. Oh shit. Pułapki.
O, jest!
Leży. Leży. Czemu te mumie nie wybuchają wtedy, kiedy ich potrzebuję? Dobra, już jedna. Głupki nie wiedzą, że te mumie wybuchają. Haha. Tylać wszyscy. Ja pierdzielę, widzowie, co za jadka dzisiaj na odcinku. O cholera.
Elena, schowaj się!
O kurde, to jest minigunner. Ta, faktycznie, to jest minigunner. Leży.
Po raz pierwszy doceniłem wybuchające mumie Avery'ego.
Chyba mumie go zabiły. <laughs> Haha. Łatwo z nim.
Usta, które źle o mnie mówiły.
Nie chciałbym zobaczyć jego choinki.
Nie widzę żadnych śladów. Musimy iść inną drogą niż pozostali.
Yy.
Okej, zobaczmy, czy uda się podgonić.
Którędy teraz? Tu chyba nie byłem.
Chyba tu doszło do jakiejś bitwy.
A, między ludźmi Tew i Avery'ego.
Serio? Bitwa tu była? Nawet nie wiedziałem. Nie wiem, tak naprawdę od razu wiedziałem.
Przepraszam.
Eee, niezręcznie wyszło. <laughs>
Jakiś klucz. Co to za kartka?
O, y...
Dobra, to co? Czytamy.
To już mówię. To list od Tew.
Poruczniku Bartonie, Avery właśnie przygotowuje się do ucieczki. Jeśli pozwolimy mu stąd odpłynąć, to zniknie na dobre, razem z naszym skarbem.
Klucz pomoże nam się stąd wydostać.
Dobrze to słyszeć.
Ten klucz otworzy bramy znajdujące się w głębi jego tunelów, ale niech pan się ma na baczności, poruczniku. On z pewnością spodziewa się tego, że ruszymy za nim w pościg. Gdy pan i pańscy ludzie będziecie przeszukiwać tunele, ja zbiorę niewielki oddział i udam się w dolinę, żeby odciąć mu drogę ucieczki. Jeśli Bóg się do nas uśmiechnie, jutro przed zmierzchem znowu będziemy piratami żeglującymi ku nieznanym portom z ładowniami wypchanymi złotem, wiatrem w żaglach i pełną, i pełnią wolności z Bogiem. Kapitan Thomas Tew.
Hmm. Z tyłu są jakieś symbole.
Czas poszukać zamka.
Śmierć tym, którzy zboczą ze ścieżki. To co, idziemy dalej. Tylko... mumie wybuchające.
O rany. Cholera.
Nienawidzę ich. O cholera, kolejna! Och, te mumie. Jeszcze są dwie. A ta? Aha, niektóre nie są.
Zamierzasz wybuchnąć? Co? Nie? A ty?
Ten facet był niezdrowo podejrzliwy.
Nie, o nie, o nie, o nie!
O ja pindo. Szybko!
Okej, okej.
O!
Coś jeszcze?
Ładnie się rusza.
No nieźle.
Dzięki.
Co tu się dzieje w dzisiejszym odcinku?
Wiszące kości były zdecydowanie straszniejsze.
Nie lubię tych mumii.
Ale mimo wszystko...
A takie trzy na dziesięć.
Raczej cztery.
Aż tyle?
Mhm. Okej, kolejna pułapka.
Tak, a na ziemi żadnych śladów.
Dobra, widzowie, lecimy. Idziemy tak, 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 tak. Teraz patrząc na książkę, statek mamy tak. Czyli musimy iść tędy, tędy i teraz tak, patrzymy na krzyże. Jeden jest wolny. Czyli wchodzimy na tędy, tędy, po prawo i prosto.
Już!
I jesteśmy.
Avery może mi skoczyć.
Dobra, widzowie, pokazałem wam, jak to przejść. No i na tym momencie sobie zakończymy odcinek. Jeżeli film się spodobał, to fajnie by było, gdybyś zostawił łapkę, bo yy, czasami dużo zostawiacie tych łapek, a czasami mało. Ja po tych łapkach wiem, że chcecie filmy, subskrypcję oczywiście, żeby pokazać się na ekranie w następnym odcinku. No i dzwonka, żeby nie ominęły was moje filmy. Ja już wam życzę miłego dnia lub nocy, zależy kiedy to oglądacie. No i siema, do następnego odcinka.